A dzisiaj robimy taką kawiarnię Japan. Może nie dokładnie kawiarnię, ale zainspirujemy się Koreą. Koreą, bo widziałam ubrania. I tak, jak dobrze kojarzę, to, mu, to musimy wybudować. I jak to już wybudowany? Ja chcę ten dom, nie obchodzi mnie, co w nim jest. Ja go usuwam. No, usuwam go. I robię tam. Tu jest takie... O, kojarzy mi się. Więc sobie wyjdziemy. No. Tu może coś skrzypieć, bo to rysik. O, wybierz. Gotowe do dekorowania. Buduj. Może odłożę ten rysik lepiej. Buduj. Jest to najnowszy dodatek, ale sobie go teraz urządzimy. Oh yeah. <laughs> Tak, na dole jeszcze nie wiem, co będzie. Może zrobimy pralnię. No bo widzicie, tu jest pralnia. To czemu jej nie dokończyć? Tak, dobra, zrobimy sobie. Weźmiemy pralki, ten L E D usuniemy. No tak, ale jeszcze bym kolejne pralki dodała. Kolejne pralki powinny być o te. I może bym to... A, nie da się obrócić. No to będzie tak, nie? Tadam! Może tu jeszcze chusteczki. Dobra. Teraz dwór. Na dworze nie wiem, może tu... Nie tu. Może tu będą jakieś fajne rośliny. Kuba. Jaka mi się kanalizacja. Są w Korei właśnie takie z jakimiś stworkami, z wzorami. Więc może kosz na śmieci. Kosz na śmieci. Może dałabym sakurę. Kocham sakurę i kocham Japonię. Nie to. Gdzie, bo tu powinien być taki most. Jest tu most? Nie ma tu mosta. Poszukam tu. Most, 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 most. Nie wiem, dokąd prowadzi ten most, ale jest ulecia. Tu jeszcze nie wiem, co będzie, więc przechodzę sobie na piętro numer dwa.
Do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego chciałabym wbić co najmniej pięćset subskrypcji, więc subskrybujcie. Czekajcie, muszę naszą Jagodę wyciągnąć. Napiszcie sklep, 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 osiem razy sklep. Najlepiej osiem razy sklep, dziesięć razy sklep, żeby był sklep. No, co? No, no tak, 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 no tak. Tu może bym zrobiła najpierw tapety, widzowie. No tak, zapomniałam. W tradycji Toki Boki najpierw są tapety. Tapety, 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 tapety. Zaczęłam mówić tablety. Wszędzie myślę, że taka mi się jest cute. Słodziutka, urocza. Będzie taka Japani nowa jakby kawiarnia. Dobra. Nieważne, tu zrobimy sobie manekiny jakieś. Takie trochę mi nie pasują. Wiecie. Były tu takie inne, takie inne. O, te. Niby są podobne, ale jednak inne. Może wystawię tu trzy, a resztę zrobimy na półkach wywieszone. Co wy na taki pomysł? W Korei jest... No, są różne. W Toca Boca jest, są różne właśnie takie koreańskie trochę, ale koreańskie. Nie ma innych wieszaczków, będą tęczowe. Dobra. Idziemy zrobić ubranka. W sensie nie zrobić, bo już jest dużo ubrań. Czekaj, co? Nieważne. Chodź tu nasza Miruja. Nie, nie Miruja. Nie Miruja, nie Miruja, nie Miruja. Tu nieważne, ciebie, Bobo. Chodź tu, Bobo. Przybierzemy pana Bobo. Tak, może najpierw bym przybrała jakąś bluzę misiaczkową. Ten dodatek był taki misiaczkowy. Więc oj, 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 oj. Nie wiem, czy to są te bluzy? Szczerze mówiąc, te bluzy? Tak, to te bluzy. W garniturach co jest?
Mhm, mhm, mhm. Ty, ty, ty też na pewno weźmiemy. Suknie. W sukienkach już widziałam jedno. O, te. Te są mega sztosikowe. I czekajcie. O, i to jest takie trochę a la kimono. Weźmiemy sobie a la kimono. Weźmiemy sobie jeszcze inne. I możemy sprzedać w sklepie z ubraniami tylko jednego ubrania. Na, no moim zdaniem będzie... A, bo to jest Bobas. Ja się zastanawiam, co? Czemu ubranie dla Bobasów? A to jest Bobas. Nieważne, nie było tematu. I może też to i jeszcze bym teraz tym razem dodała coś na głowę. Są jakieś misiaczkowe czapki? Nie wiem, czy są jakieś misiaczkowe. Dobra, wezmę może czapeczkę. O. Muszę to wziąć. Czekajcie, dołożymy jeszcze wam jakieś opaski na głowę. Tobie może to. Tobie może... A w opaskach coś jest w ogóle? Halo, halo. Misiowe. Tobie to dołożymy. Wejdę tu jeszcze, zobaczę, czy jest jakieś z misiowego dodatku. Z misio misiowego, z misio misiowego. Oh yeah. Ale wątpię, czy coś tu będzie z misiowego, misiowego, misio misiowego. Oh yeah. Co, lubię sobie tak czasem. Aha. Nie, nie wiedziałam, że jest taka biała kieszynka. Widzowie, no. Też sztosik to piżama. Widziałam tam więcej. To też jest mega sztos. No wszystko tu jest. Zielona czarownica. Ostatnio kupiłam dodatek z Weekends. Z Weekends? No, nieważne. Jeszcze nie ma odcinka, ale niedługo będzie. Zaufajcie procesowi tworzenia. Rano, wieczorem. Ra rano po obiedzie, rano po obiedzie, rano po obiedzie.
Mhm, jakieś okulary są w ogóle z misio, misio, my. Nie, tak z, tak, z tak zwanego misio, misiowego. Tu coś będzie z misio, misiowego. Co? Lubię miś, misio, misiowego. Nie wiem, czemu tak gadam ciągle. To jest chyba sz-, chyba śpiwór. A nie, nie chciałam śpiworu. Dobra, śpiwór się... Z-, śpiwór tak zwany. Tak, nowy proces, czyli śpiwór. Nie wiem, co to śpiwór. Chyba z te, to jest z tego jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Już dziewięć ubrań mamy, widzowie. Dziewięć ubrań. Ała. No i dziewięć minut w sumie. No w sensie już dziesięć. No nieważne, nie, nie znam czasu, bo mi się ucięło i musiałam od nowa nagrywanie zaczynać. Nieistotne. Tak, czekajcie, będzie hałas, muszę rysik swój zakręcić. O. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, ori, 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 o, dziewięć. Ściągaj śpiwór z siebie, tak. Tu śpiwór. To może czapki. Popatrzcie w ogóle, ile tego mamy. Stanę trochę dalej, żeby te ubrania się pod ekran nie dały. Tak być, coś takiego? Dżing, dżingu, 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 dżingu. Dżingu, dżingu. No. Więc tak, teraz trzeba do, do tego przypasować. Może takie bym zrobiła rzeczy? Nie. To idzie do tego. A do tego może sweterek, ale bez ciąży. Sweterek bez ciąży. Teraz tu trzeba odwiesić. Pięknie. Kimono nawet jest. Kimono. Mamy jeszcze szlafrok. Więc go sobie damy na górę. A kawiarnię już urządzę sam. A, czekajcie widzowie, jeszcze to ubranko.
Kawiarnia, tak jak mówiłam, samorząd. Popatrzcie widzowie, jaki rząd kolesiów się zrobił. Rząd kumpli się zrobił. No, tak robię. Kawiarnia prezentuje się tak. Tu się wiem, że z jednego pompciusia się przele... Pom... Pompciu... Pompciusia się przelała. Tu nawet dodam taki cute automat. Mnóstwo ponczusiów. Je... Jedz czarownica. No i w Korei myślę, że właśnie popciusie są mile widziane, dlatego jest dużo popciusi. Tu mamy taki o sklepik, więc gites. Jak chcecie, żebym w realu odwiedzi- odwiedziła Koreę, zostawcie łap- łapkę w górę, subu i przypominam o pięciuset subskrypcjach i o napisaniu dziesięciu razy sklep. Pa! Buziaczki! Więc no pa! Hmm. Lej, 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 soj, soj, soj. Słuchajcie, dzieci. I są ferie, a wy w komputerach. Mamo, no właśnie, są ferie, więc możemy wypocząć. Nie, właśnie nie. W taki sposób nie możecie. Stwierdziłam, że pojedziemy na narty. Co? Na narty? No dobra. Pakujcie się. La, la, la. Mamy załatwiony spokój. No. No ej, miałam wyłączyć, a nie włączyć. Ech. Dobra, nic tu po nas. Nawet tablet mi nie chce wejść. Może pad, ale wiesz, że nie będziesz miał tam konsoli. No trudno. No, kurka blada. To weź się. Hmm. Więcej ubrania potrzebuję. Wow. Dobra, ubieraj się. A. Gotowi. A my jeszcze nie. Wyjdźcie.
Musimy spakować też rzeczy dla niego. No. Twój ananas, twoja buczka. Mm, Pampersy. Pampersy też. Nie, pampersy się nie zmieszczą. Samochodzik twój. I... No czekajcie. Twoje ubranie. Ubieraj się w kurtkę. O. Wychodzimy. Dobra, rozpakujcie swoje bagaże. Gdzie ja będę spał? Tu na kanapie. Aha. Ech. Słuchajcie, nie ma czasu na rozpakowywanie. Zostawcie je po prostu u siebie i będziemy iść na narty. A, na narty. Narty są nudne. Cicho. Idziemy. Dzień dobry, my, żeby wypożyczyć narty. Narty są na samym dole. Dobrze, dziękujemy. Chodźcie, no wszyscy, nie róbcie nam wstydu. Ale my nie chcemy jeździć. Trudno. Chodźcie. O, tu są chyba narty. To dla Karminka. Nie, to dla Jasia. No weź i jeździ. Trzeba jakoś na nie wsiąść chyba. Brym, brym. Dobra, ale załóż chociaż okularki. Mhm. Teraz wy. Ach. Uj. Uj. Mm, gdzie są narty dla nas? Dla nas chyba nie ma. No dobra. E, ale wy jakoś możecie. Bo my jesteśmy już duzi. Mm. To jest nie fair. Fair czy nie? Już. Zakładajcie kaski. O, narty. Ty się podobno je... boisz jeździć, ojciec. No boję. Dlatego nie jeżdżę. Zostawię tu opaskę. Dobra. My idziemy jeździć. Chodź najpierw ja z Albertem. Siadaj tu.
Mhm. Weź wsiądź, Jasiek. Mm. No chodźcie. Mm. No jak się to uruchamia? Dobra, nieważne. Idziemy do domu. Chodźcie wszyscy. O, mamy opaskę, niech tu nie zostanie. Tak. Chodźcie tu wszyscy. Mam po prostu dosyć. Hop. Hop. Oj. Tak i tak. Gdzie moja opaska? Tutaj. O, dziękuję. Chodźcie teraz do hotelu. No to jak jesteście, to ściągajcie te kurtki. No dobra. Ech. O, i widzisz, Klaudia? Jest tu konsola. Dobra, masz mnie. Dobra, chodźcie wszyscy. My idziemy się przebrać. Oki. Co tu jest? O, okej, nie wiem, co tu mi jest. No, składać walizkę. Twoje ciuchy. Moje ciuchy. Twoje ciuchy. O, wszystko teraz do walizki. No i na końcu moje ciuchy. Dobra. Zajmuję się do montażem. Montażem. Hej widzowie, kolejny raz jak oceniamy kolejne słodziutkie zwierzaki. Jeden, tu są palmy tropikalne, to jest w ogóle przepis. Super!
dziesięć na dziesięć. I słuchaj, bo słyszałam, że to jest takie fajne lodowisko. Bierzemy dzieci? No okej. Dzieci, ubierać się, idziemy na lodowisko. Już załóżmy te rzeczy. A dzieci tam założą. Dzieci. O, popatrzcie, dzieciaki. Całe lodowisko tylko dla nas. La la la. La. To nasza córka tak potrafi? Tak, Stasz. Tak, potrafi. Staszek. Ona od, od czwartego roku życia uczy się jeździć. A ile ona ma lat? Piętnaście. Eee, no właśnie. Eee. <clears throat> Wywaliłam się. No i widzisz? Już, już będzie dobrze. Chodź, usiądziemy sobie na chwilę. Serio? Klaudia, ty chodzisz na łyżwy? Od czwartego roku życia. A ile ty masz lat? Piętnaście. To samo mówiła twoja mama. Popatrz, jakie tu... To będzie na twój występ przecież. No tak, zapomniałam kompletnie o moim występie. On jest dzisiaj. Dobra, powiem mamie. Słuchaj, mamo, występ jest dzisiaj. Występ Klaudii. O matulu. Chodźcie, chłopy, musimy się przygotować. La, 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 la. La, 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 la. Szybko, to będzie, ten pokaz będzie wieczorem. Chowajcie wszystko. Łącznie z tym. Dobra, ludziska, spadajcie. Uuuu.
Uuu. Było świetne, córuś. Dzięki, mamo. No dobra, jeździmy jeszcze, czy idziemy? Idziemy. No. Chodźcie tu wszyscy. O. Ubierać się. Ty się przebierz, nie obchodzi mnie, że jest wam zimno. No i co? Wracamy.